Jestem SharniX i dzisiaj gramy w Among Usa, kolejny odcinek. Chwilą chciałem nagrywać, ale oczywiście pisali, że jestem jakimś oszustem czy coś. Bądź sobie do kogoś, że nagrywam odcinek. Aha, to nieźle. Nagrywam odcinek, napiszę. Napisałem, nagrywam chyba. No, jestem impostorem, łatwo. Jedną osobę muszę zabić. Pokcząp. Pokcząpowo. Szybko reaktor. Włącz się reaktor. Łatwo? Nieźle. No, sobie do kogoś innego. No i git. No, dwie osoby sobie pozdro i się cieszę, nie wychodzę. A gdzieś obok mnie jest teraz taki fajny pieseł. Jak nie coś tam stoi w miejscu, no to się tego głaszczę. O, teraz tam się drapie. Już tu ma lagi. Albo chodzić nie umie. To prawdopodobne. Mocno mi goni, dziękuję. Okej. Sorry, się nie odzywam po prostu, ale nie wiem po co. Chyba tylko światło wyłączają. Dziwne też. Dobrze.
To pewnie będzie trochę podejrzewamy, że no nie wiem, ale dobra. Ale, o, nareszcie. Ja bym sobie wieczny pozdro. Ja tak. A. No to ja skipuję. Piszą, że skip. Nie wiem, co ja mam mówić tutaj w tym filmie. Dokończę tę rundę, bo jest chyba długa. Mi się wydaje, będzie długa, bo 6 czasu. To głosuj. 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 Dobra, kick. Bo ja szkola. Kick. No dobra. Adres cringe nie zagłosował. XD. Dwie osoby na mnie zagłosowały. Halo. Co jest grane? Cringe i pomarańczowy. Cringe pomarańczowy. Julia? Ja. Nie, tutaj się nic nie dzieje praktycznie. Się nie dzieje. No nie umrę. Dobra, ja idę stąd, bo się boję. Cringe, ty kogoś zabiłeś czy nie zabiłeś? Cringe, rzucałem strzał to cringe. Nie ma. O, super, dobra. No sobie tutaj idę. Dobra, bo tak, żeby było mnie widać. Zabijesz mnie? I patrz, ja idę tam.
No i gituwa. Cały coś na kamerę. No dobra, idę na kamerę. <laughs> Ja mówię, dobra. Dobra. Dziwna się gra. Światło, nie wiem, o co im chodzi z tym. A, w ogóle mam pytanie do was. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobała ta podróbka. Czy dalej wam się podobała. Mi się bardzo podoba. Tylko jest trochę trudna na telefon. Znaleźć ciało. Czekaj. Już dobra. Zuzia. Byla. Czekaj. Z kim? Władzy. Kto to był? Żółtym. Się okaże, że ono nie jest. To mnie trochę lip. Ale na planie, no to na pewno ono jest. Aha. Fajna gra. I zaraz ten reaktor puści. Na 1 000 000%. To nie. Zabije mnie. Pa. Zostaw mnie. Nie chcesz gonić. Pomocy! No ja nie mogę, nie wierzyć w typów. Przepraszam. Znowu tak samo wychodzę stąd. Dobra. A więc jak coś, to koniec odcinka. Do widzenia. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek.